Nadmiar kosmetyków to problem, z którym mierzy się wielu i wiele z nas. Kolorowe reklamy, które ciągle nas przekonują o naszych brakach i problemach. Uginające się półki w drogeriach. Zachęcające do zakupów recenzje na blogach i kontach kosmetycznych, w których najlepsze na świecie produkty zmieniają się co odcinek. Kulturowy kult pięknych i młodych tylko eskalują potrzebę kupowania kosmetyków. A to sprawia, że w naszych łazienkach zalegają produkty, które się nie sprawdziły albo z którymi się nie polubiliśmy, ale przecież szkoda wyrzucić i do czegoś je jeszcze zużyję.
Dlatego w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak w końcu przestać kupować i kolekcjonować kosmetyki. Zapraszamy! Ona, Lady Ogarniacz, z listą zadań na każdą okazję.
On, inżynier z pasją do klusek i motoryzacji.
W marcu 2015 roku postanowiliśmy zostać parą, a 3 miesiące później podjęliśmy decyzję o przeprowadzce do Wielkiej Brytanii. Od tej pory idziemy przez życie razem, ogarniamy dorosłość i budujemy wspólną przyszłość.
W tym podcaście podpowiadamy, jak uporządkować dom, budżet, planetę i głowę, by żyć lekko, szczęśliwie, w swoim rytmie. Słuchając nas, naładujesz akumulatory pozytywną energią i ułatwisz swoją codzienność. Dlatego zostań z nami na dłużej.
Słuchaj nas co piątek w Twojej ulubionej aplikacji do podcastów.
I obserwuj na Instagramie lub YouTube. Pierwsza i najbardziej podstawowa rzecz. Nie ma kosmetyków uniwersalnych dla wszystkich ludzi. Każdy z nas ma inną skórę i inne potrzeby pielęgnacyjne. Dlatego takim naprawdę najbardziej podstawowym krokiem jest konsultacja z kosmetologiem i odkrycie, jakie potrzeby ma nasza konkretna skóra i na bazie takiej wiedzy dopiero budowanie świadomej pielęgnacji czy makijażówki. Dzięki takiej konsultacji będziemy też bardziej uwrażliwieni na to, żeby obserwować, co sprawia, że nasza skóra reaguje na przykład wypryskami, co ją podrażnia, jakie produkty czy jakie składniki w produktach wyzwalają reakcję alergiczną. I to jest podstawa z podstaw. Naprawdę nie ma żadnego konta kosmetycznego, nie ma żadnego produktu, które odpowie na wasze potrzeby, jeżeli sami ich nie znacie. Druga rzecz to jest stawianie większego nacisku na pielęgnację skóry, na jej dobre oczyszczanie, tonizowanie, przywracanie odpowiedniego pH niż na makijaż. Ponieważ kiedy nasza skóra jest nawilżona, zadbana, jej potrzeby są w pełni zaspokojone, to nie ma potrzeby przykrywania jej toną makijażu. Wręcz przeciwnie, jest promienna, pełna blasku i ten makijaż wtedy jest dodatkiem i możemy postawić tylko na przykład na wytuszowane oko albo na podkreślenie ust. Nie musimy dbać o to, żeby zakrywać całą naszą skórę.
W organizacji naszej kosmetyczki może pomóc metoda KonMari, o której rozmawialiśmy już wielokrotnie, a najwięcej było powiedziane w odcinku z Sarą Brzezińską, która jest konsultantką KonMari. Jeżeli jeszcze nie mieliście okazji, to gorąco zachęcamy Was do przesłuchania tej rozmowy. Według tej metody możecie zgromadzić wszystkie swoje kosmetyki w jednym miejscu. To pozwoli Wam uświadomić sobie, ile w ogóle tego macie. Możecie dotknąć tych kosmetyków, zastanowić się, co wtedy czujecie. Czy je lubicie, czy może czujecie się zobligowani do tego, żeby je używać, no bo przecież wydaliście na nie swoje pieniądze. A może ich używanie jest przyjemne, może efekty są bardzo zadowalające, a może nie są zadowalające. A może jest coś, co sprawia, że jakaś jedna właściwość tego kosmetyku, która wam bardzo przeszkadza, na przykład zapach albo konsystencja. Uświadomienie sobie, gdzie jesteście, co macie i podzielenie tego na kategorie te, które zdecydowanie chcemy, te, które no są spoko i te, których zdecydowanie nie będziemy używać, pozwoli wam na to, aby zapanować nad ilością kosmetyków, które macie.
Taka wiedza pomoże również kupować mądrze, bo będziemy mogli wtedy się zastanowić, które z tych kosmetyków, które mamy, się sprawdziły, a może co ważniejsze, które się nie sprawdziły i dlaczego się nie sprawdziły. I być może taka wiedza uchroni nas przed kolejnymi nietrafionymi zakupami, bo jeżeli odkryjemy, że mamy 5 olejków do twarzy i żadnego nie używamy, to może nie kupimy czwartego, bo dowiemy się o sobie, że po prostu olejowanie twarzy to nie jest rzecz, którą lubimy robić. Kolejną ze strategii, która pomoże nam zapanować nad liczbą kosmetyków w naszej łazience czy kosmetyczce, jest dokupowanie kosmetyku, kiedy poprzedni się już kończy. I naprawdę żyjemy w czasach, w których drogeria jest na wyciągnięcie ręki, a zakupy internetowe przychodzą do nas z dnia na dzień. Więc jesteśmy w stanie dokładnie przewidzieć, kiedy kosmetyk nam się skończy i dokupić kolejny w odpowiednim czasie. Takimi produktami, które bardzo często okazują się nietrafionymi wyborami, jest kupowanie kosmetyków czy nowości kosmetycznych na próbę. Zanim się na to zdecydujemy, to warto przetrzepać internet w poszukiwaniu opinii, zajrzeć na grupy urodowe czy sprawdzić skład kosmetyków.
Jest taka strona, która się nazywa Skin Charisma i tam możecie wkleić skład kosmetyku albo go zeskanować, albo przekleić z jakiejś strony internetowej i dowiecie się po pierwsze, jakie składniki są, a po drugie, jakie działanie mogą mieć na waszej skórze i dla kogo dany składnik jest rekomendowany albo nierekomendowany. I to już jest pierwszy krok do tego, żeby wyeliminować pewne produkty. Jest też aplikacja, która się nazywa Skin Bliss i również pomaga w skanowaniu produktów i dowiadywaniu się, czy one mogą być dla nas odpowiednie, czy nie. Można też zapytać o próbkę. Wiele drogerii oferuje takie małe pojemności na 2-3 razy, które bardzo dobrze są w stanie już pokazać, czy dany produkt nam odpowiada, czy totalnie nie odpowiada i nie warto inwestować w niego pieniędzy.
Przepis na wolnowar jest już w sprzedaży, bo gotowanie może być proste, przyjemne, pyszne i nie kosztować miliona monet ani grama frustracji. W e-booku znajdziesz 40 przepisów na domowe dania, które gotują się same, konkretne wskazówki dotyczące gotowania w wolnowarze oraz gotowe plany posiłków na cały tydzień. Kup e-book na razemlepiejpodcast.pl/wolnowar.
Jeżeli macie jakieś produkty czy kosmetyki, których wiecie, że na pewno nie będziecie używać, a macie w swoim gronie znajomych czy przyjaciół osoby, które wiecie, że używają takich kosmetyków albo bardzo podobnych, to możecie je śmiało takim osobom oddać, bo nie ma sensu trzymanie tego w domu i nieużywanie, bo to jest tylko zajmowanie przestrzeni i miejsca i zbieranie kurzy przysłowiowe, a ktoś inny może z tego skorzystać, cieszyć się i mieć jakiś użytek.
Można też zużyć kosmetyki, których nie używacie, do innych celów. Na przykład kremy nawilżające dobrze nadają się do zabezpieczania skórzanych butów i nawilżania ich. Pianki do golenia do czyszczenia różnych powierzchni. A perfumy można wykorzystać jako potpourri lub do odświeżaczy powietrza, takich z patyczkami. Wystarczy je wtedy wymieszać na przykład z jakimś olejkiem, którego również nie używacie, i uzupełnić pojemniczek. Takie olejki kosmetyczne możecie też wykorzystać do olejowania drewnianych rzeczy, które nie są w kontakcie z żywnością, na przykład jakichś półek czy blatów. Peelingi kwasowe to są też takie rzeczy, które czasem nam zalegają w półkach i o ile być może do twarzy się nie nadają, to możemy je wykorzystać do skóry na innych częściach ciała, na przykład na stopach. A szampony czy żele do twarzy, których nie używamy, do mycia podłóg.
Warto wyznaczyć sobie limitowane miejsce do przechowywania kosmetyków. Na przykład jedna półka czy pudełko. Może przydać się też wprowadzenie limitu w budżecie miesięcznym na zakup kosmetyków. To są wszystko rzeczy, które pomogą Wam ogarnąć tą kolekcjonerską część Waszej kosmetyczki.
Jeśli zaglądanie do drogerii to jest dla Ciebie forma rozrywki albo spędzania wolnego czasu, to może spróbuj znaleźć substytut. Ciekawy podcast, książkę, audioksiążkę, odcinek serialu, albo spacer, albo jakąś aktywność sportową. Przecież możemy świadomie wybierać to, w jaki sposób się relaksujemy.
Polecamy stawianie na jakość, a nie na ilość. Jeden kosmetyk o dobrym składzie, który jest dopasowany do rodzaju i typu skóry, jaki posiadacie, może zrobić więcej i lepiej niż 5 przypadkowo średniej jakości dobranych kosmetyków.
Warto też dowiedzieć się, jak prawidłowo używać kosmetyków. Jest standardowy przykład w świecie kosmetycznym płynu micelarnego, którego ludzie nie wiedzą do końca, jak używać i często go używają zamiast toniku i przez to zapychają sobie skórę, on się nie sprawdza i odstawiają go na boczny tor i potem tak zalega w tej półce, bo nie wiadomo, co z nim zrobić. Więc jeżeli macie jakąś maskę, krem, sera, olejki, kwasy, peelingi kwasowe, to pierwsze, co warto zrobić, to przeczytać sposób użycia i zastanowić się, czy zrobiliśmy to prawidłowo. Warto też pomyśleć, jakie kosmetyki lubimy, jakie się sprawdzają, jakich używamy regularnie, a jakie są zupełnie dla nas i naszego stylu życia niedopasowane. W moim przypadku są to na przykład balsamy i lakiery do paznokci. Nie ma takiej siły, naprawdę nie ma takiej siły, która by mnie zmusiła do balsamowania całego ciała po kąpieli. Nie cierpię tego, jak skóra się klei, nie cierpię się budzić po takim balsamowaniu. Jest to dla mnie po prostu nie do przejścia, dlatego już dawno zrezygnowałam z kupowania balsamów do ciała. A jak jestem obdarowana takim zestawem żel i balsam, to od razu szukam nowego właściciela dla balsamu. Również nie maluję paznokci od wielu lat, bo po pierwsze nie umiem tego robić, po drugie nie mam cierpliwości, żeby po prostu takie precyzyjne prace wykonywać i pomyślałam sobie, że na co dzień tego nie potrzebuję, a jeżeli będę bardzo pragnąć na jakieś wyjście mieć zrobione paznokcie, to po prostu pójdę do profesjonalistki i poproszę o wykonanie takiego manikir i wtedy i to będzie dla mnie przyjemność, i to będzie wyjątkowa okazja, a nie powód do frustracji.
Być może alternatywą dla mnogości kosmetyków i preparatów do makijażu będzie makijaż permanentny. Jest to metoda, która zyskuje coraz większą popularność i pozwala zrezygnować z dużej ilości preparatów, kosmetyków i akcesoriów do makijażu, ponieważ macie taki makijaż wykonany permanentnie.
Warto też pomyśleć o kosmetykach jako o elemencie Twojego osobistego, niepowtarzalnego stylu. Tak samo jak traktujemy czasem naszą szafę. Takim przypadkiem są perfumy mojej mamy. Kiedy byłam dzieckiem, moja mama używała takich jednych, zawsze wybranych orchidowych perfum i chyba już na zawsze będzie mi się kojarzyć z tym zapachem i mam różne wspomnienia związane z tym zapachem również. Te perfumy zostały wycofane ze sprzedaży wiele, wiele lat temu, ale w zeszłym roku, kiedy szukałam prezentu na święta, to zupełnie przez przypadek trafiłam na te perfumy na eBayu. I naprawdę nie umiecie sobie wyobrazić, jaką radość sprawiłam mojej mamie tym małym flakonikiem jej ulubionych perfum sprzed lat. To jest chyba naprawdę takie wyjątkowe, kojarzyć się swoim bliskim ludziom, swojemu otoczeniu z czymś tak charakterystycznym i niepowtarzalnym. I to nie muszą być perfumy. Jasne, zapach to jest coś, co oddziałuje na nasz zmysł bardzo intensywnie, ale to może być na przykład szminka w wybranym jednym kolorze albo jakaś kredka do oczu, która pozwoli Wam robić niezapomniane kreski.
I na koniec pragniemy przypomnieć, że są też inne rzeczy, które możemy robić dla zachowania zdrowej skóry niż tylko aplikować kosmetyki i inne preparaty. A ich wpływ będzie o wiele większy niż tych kosmetyków. Mamy tutaj na myśli picie odpowiedniej ilości wody po to, żeby nasz organizm był nawodniony. W skórze znajduje się bardzo dużo wody i jeżeli jej zaczyna brakować, to ta skóra też nie jest odpowiednio elastyczna. Oraz zmienia swój kolor na taki bardziej szarawy. I traci blask i wygląda na zmęczoną. Tak samo dużo może zrobić nam odpowiednia ilość ruchu. Jeżeli się ruszamy, to poprawiamy krążenie. Jeżeli mamy dobre krążenie, to więcej krwi, a tym samym tlenu i składników odżywczych trafia do naszej skóry. Oczywiście do innych części ciała też. Ale powiedzenie, że ruch to zdrowie, nie wzięło się znikąd. Warto również ograniczyć czas, jaki spędzamy przed ekranami emitującymi niebieskie światło, ponieważ ono też wpływa na proces starzenia się skóry.
Mamy nadzieję, że te 16 wskazówek zmotywuje Was do rozprawienia się z nadmiarem kosmetyków w Waszych łazienkach albo będzie inspiracją do zachowywania tego zdrowego balansu i inwestowania w kosmetyki, które faktycznie są dla Was dobre i dobrze się u Was sprawdzają. Bardzo dziękujemy, że byliście z nami w tym odcinku, a już za tydzień porozmawiamy o tym, na co wydawać więcej. Zapraszamy.
Do usłyszenia za tydzień.
Dobrego piąteczku.
Szufla!
Ty mów pierwsze dwa, ja powiem o KonMari. Tu większość ty będziesz mówić.
Dobrze. Pokaż no, jak tam idzie.
Dobrze idzie.
Jest taki sztandarowy przykład, na przykład
Ramionczko na mnie spojrzało. Musiał całować.
widziałam, że się czaiłeś po prostu już ostatnie 30 sekund mojej wypowiedzi.
To prawda.
Ledwo się powstrzymałeś.
Ledwo.
Kochaneczku.
Całe 29 z 30 sekund byłem na krawędzi. I Pysi strzela kręgosłup, bo się musi przeciągać, kiedy ja mówię.
No przykro mi, no muszę się przyciągnąć. Poczułam, że muszę się przyciągnąć.
Dobrze, jeszcze raz powiem.
Fajnie, że mówimy te rzeczy na koniec.